Krzysiu, świat się zawalił. Marcin Najman kończy karierę. Czy ty sobie wyobrażasz?
Ja w ogóle, jak tak patrzę na to wszystko, bo <laughs> nie ukrywam, że wiedziałem, że dzisiaj będziemy rozmawiać i troszeczkę włączyłem kilka ostatnich wywiadów i widziałem wywiad z Marcinem Najmanem i, i co piszą, co, jak wypowiedział się Tomek Adamek, jak wypowiedział się Andrzej Fonfara. No to Marcin Najman robi swoje, nie zastanawia się nad, nad tym, jak będą to komentować wszyscy inni, a wszyscy inni komentują to i to jest woda na młyn.
To jest jego sposób na robienie, to jest je, jego sposób na robienie kariery, no to jakby wiemy o...
A to... Słucham? Słuchajcie, jeżeli chodzi o Marcina Najmana, on stanowczo powiedział, że jego nie interesuje sport, tak naprawdę, że on zakończył swoją karierę sportową, karierę bokserską. No, startuje w formule Fame M M A. Słuchajcie, jeżeli sportowcy światowego formatu tak jakby próbują to komentować i próbują dorzucić do pieca Marcinowi Najmanowi, to oni nie robią tego, oni dorzucają do pieca sobie. Tak. Czy mam satysfakcję z jego y, jako takiej y, porażki sportowej?
Tak, tak.
No kibice tak pytają w, na czacie.
Nie mam. Wręcz przeciwnie. Niedługo, niedługo pewnie się coś wydarzy, co może zszokować świat, ale no nie chcę mówić na ten temat teraz w tym momencie.
No ale gadamy szczerze, ale gadamy szczerze.
Ale to jest ten moment. To, to jest ten moment.
My tu ryzykujemy życie, przyjechaliśmy, wiesz, w czasie pandemii do roboty. Pogadajmy szczerze.
Nie, to jeszcze nie teraz, to jeszcze nie jest ten moment. Słuchajcie, nie mam, nie, nie, nie mam nic do Artura Szpilki, nie cieszę się z jego porażek, nie dorzucę mu do pieca, nie dorzucę do pieca Marcinowi Najmanowi. Odrobiłem lekcję ze swojego życia, ze swojej przeszłości i tym wszystkim, którzy tak jakby podpuszczają mnie, oczekują, że ja będę szedł za tłumem i tak jak ta ślepa krowa będę walił głową w ścianę, tak jak wy wszyscy to robicie i chcecie dorzucić i Szpilce, i Najmanowi, i tym wszystkim. Nie, ja tak nie będę robił, ja nic do nikogo nie mam, życzę wszystkim yy, wszystkiego najlepszego i nie dorzucam nikomu do pieca i jestem szczęśliwym człowiekiem.